To szkoła życia, dla nich to luz, dla innych nie, dla innych bunt. Prawda ciężarem przekazanie słów, więc chyba pora wyrzucić to z ust. Człowiek skazany jest za pomówienia i w trudnym momencie rodzina samotna. Współczucie budzi u ciebie się tylko w momencie, gdy także widoczna jest kropka. Hot16challenge 2, murem za bonusem. I jak tu wierzyć w świat, kiedy wszystko jest niesłuszne? Aż kurwa czuję, jak tracę ten smak. Łączy nas ból, łączy nas żal. Szkoda, że wcześniej połączenia brak. W sumie zabawne, że bez nominacji ty lecisz. Ciekawe, czy wpłaciłeś coś. Dla mnie to sprawa jest jasna, że próbujesz nabijać zasięgi na solara koszt. Tylko idiota nazywa to korona ferie i idzie na melanż. Najbardziej mnie boli w tym wszystkim, że ludzie zaczęli się łączyć dopiero teraz.
Okej. Raz. Yo, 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 yo.
Lucas.
Yo. Łączę się z wami w bólu, bo znam ten ból. Ludzie nabrali emocji, to dobry ruch. Dzisiaj nie usłyszysz, ile kto ma stów, a ten, kto mógł, zaczął w końcu używać porządnie słów. Już nieważne, czy masz merca, bo to niewiele. Zero kontaktu, powiedz, gdzie są twoi przyjaciele. Jak widzisz barwy, jaki kolor ma ta setka przeżyć? Czy urodziłeś się, by żyć, czy by tylko przeżyć? Bo znam emocje i wiem, czym jest żal, a najgorszy dla człowieka jest strach. Jeden z drugim to jak zwykłe szuje, doskwiera i czasem i wszystko zepsuje. Bo znam emocje i wiem, czym jest żal, a najgorszy dla człowieka jest strach. Jeden z drugim to jak zwykłe szuje, doskwiera i czasem i wszystko zepsuje.
Ja, a moje nominacje to: raz DJ Muffy, dwa Młody Gajda, trzy Młody Tato i 4 Mijo. Macie 3 dni, pozdro.